Dlaczego mogłam sobie na ten luksus całkowitego wyłączenia się pozwolić i dlaczego to zadziałało? Ponieważ moi ludzie czuli się odpowiedzialni za swoją pracę i znali swój zakres decyzyjności. A nie zawsze tak było w przeszłości. Czuli również się bezpiecznie, że jak popełnią nawet błąd, to świat się nie zawali, a ja na pewno im nie dam po głowie. Ponieważ omówiłam z nimi zasady funkcjonowania podczas mojej nieobecności, wymianę informacji i podejmowania beze mnie decyzji. Ale dzięki mojej postawie zadziała się jeszcze jedna niezwykle ważna rzecz. Rzecz, o której wielu liderów niestety albo nie pamięta, albo w ogóle jej nie bierze pod uwagę. A mianowicie to, jak ty wypoczywasz, ma ogromne przełożenie na to, jak do jakości wypoczynku podchodzą osoby w twoim zespole. Innymi słowy, jesteś przykładem dla innych. Jak w wielu innych obszarach, tak i w obszarze wypoczynku pokazujesz swoją postawą, czego oczekujesz od innych. Najgorsze, co możesz zrobić, to wygłaszać inspirujące przemowy, jak ważny jest work-life balance, jak ważny jest odpoczynek, aby naładować baterię samemu bądź samej, robiąc coś zupełnie innego. Pamiętaj, to nie piękne słowa budują twoją pozycję liderską, autorytet i zaufanie, ale czyny. Mniej mówić, więcej robić.